Osiągnęli wszystko, co można było zdobyć w swoich dyscyplinach. Będzie to najsilniejsza walka bez podziału na kategorie wagowe w całej historii M M A.
Tam nie będzie głaskania, cackania się. Któregoś z nas może karetka zabrać.
Mariusz to atencyjna ku... Za twoją dwulicowość i w***kę na koleżkę będziesz bity.
No niech będzie, jestem tym faworytem, ale to załóżmy jest osiem do dwóch. Tam będą po prostu bomby szły takie, że który którego złapie, to po prostu głowa może spaść.
Jak byłem mały i zakochiwałem się w M M A, to uwiodły mnie w nim właśnie takie pojedynki. Mam nadzieję, że dzięki tej walce kolejne pokolenia pokochają ten sport.
Nie poznałem większego zdrajcy od ciebie. Sprzedałeś naszą znajomość za lajki u kamerzysty. Chciałem to wyjaśnić z tobą na ulicy. Kiedy czekałem na ciebie pod chatą, nie miałeś nawet jaj, żeby zejść. Znam cię na tyle długo, aby stwierdzić, że nie masz ani charakteru, ani umiejętności. Frajerze.